Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w Beskidzie Sądeckim i zdobywamy najwyższy szczyt tego rejonu, czyli Radziejową. Jeżeli dobrze pamiętam, to jest ona na wysokości tysiąc dwieście sześćdziesiąt sześć i pół metra nad poziomem morza. Robimy takie fajne kółko, coś podobnego w stylu jak, jak w Beskidzie Śląskim, jak zdobywaliśmy Skrzyczne. Całość mamy przejść w osiem godzin. Może szybciej, może, może wolniej, zobaczymy. Na razie nie jest źle. Trochę chłodno, ale pomału się rozgrzewamy. Czy jeżeli oglądacie ten film, to jednak odstęp czasowy jest nieco większy, ale tak naprawdę dzisiaj mamy wtorek, a w sobotę wróciłem z Mazur. Przejechaliśmy tam z moją dziewczyną jakieś tysiąc osiemset kilometrów, jak dobrze pamiętam. No a dzisiaj znowu w trasie i dzisiaj jesteśmy dla odmiany w górach, także druga część Polski. Ogólnie chyba nigdy nie przyjeżdżaliśmy w góry jakoś później niż wschód słońca. Zawsze tak staramy się przyjechać albo na wschód, albo troszeczkę nawet wcześniej. Wiadomo, że trzeba jednak wstać dużo wcześniej. Tak jak dzisiaj musieliśmy wstać koło drugiej w nocy. <laughs> Także no troszeczkę umęczeni jesteśmy, a przed nami jakieś dwadzieścia pięć kilometrów drogi. Ale jednak jak widzieliście przed chwilą, no to widoki o tym poranku przy wschodzie słońca, no to są niesamowite. I czasem jednak warto się poświęcić. Powiem wam, że jak wyszliśmy z samochodu i poczułem na swojej skórze to osiem stopni, <laughs> które wskazywał termometr w aucie, no to jednak faktycznie było dosyć chłodnie, chłodno, zwłaszcza że jestem, jak widać, w krótkich spodniach. Ale teraz jak już zaczęła się, zaczęła się taka wędrówka mocno pod górę, to jednak cieszę się, że tak się ubrałem, a nie inaczej. Bo jest już naprawdę dosyć gorąco, a w sumie jeszcze nawet nie ma siódmej. No ale damy radę.
Nie wiem, czy wam to już mówiłem, ale jakoś na początku tego roku e, wpadłem na taki pomysł, no pomysł, nie pomysł. Tak sobie zaszczepiłem taką ideę, że fajnie byłoby zdobyć w końcu najwy- wszystkie najwyższe szczyty przeróżnych pasm górskich w Polsce, na razie w Polsce. No jak już oglądaliście niektóre filmy, no to dobrze wiecie, że wiele szczytów udało mi się zdobyć, czy to było właśnie Skrzyczne, czy ostatnio Trzy Korony, Mogielica na początku roku w okresie zimowym. Wiele w sumie szczytów udało się zdobyć jeszcze zanim zacząłem się bawić tak bardziej e, robieniem filmów, fotografią i tak dalej. No ale myślę, że z biegiem czasu te wszystkie szczyty może uda się jakoś <laughs> zdobyć. Dzisiaj jest właśnie kolejny taki szczyt. Dzisiaj zdobywamy Radziejową, czyli najwyższy szczyt Beskidu Sądeckiego. Przed nami jeszcze no sporo. Mamy dopiero, przeszliśmy jakieś sześć kilometrów. Całość to jest dwadzieścia pięć, także obstawiam, że do samego szczytu zostało nam ile? Może jeszcze z dziesięć kilometrów? No może trochę mniej. Jest cały czas pod górę, także nie jest lekko, no ale myślę, że podołamy. No i dotarliśmy na mniejszy szczyt. Jest to Niemcowa, wysokość tysiąc sto metrów nad poziomem morza. Tutaj mamy już znak na Radziejową. Teraz z żółtego odbijamy w szlak czerwony. I przed nami jakieś dwie godziny, półtorej godziny, no zobaczymy, jakim tempem będziemy szli. No i dotrzemy na szczyt, także nie jest źle. Nie wiem, jak długo ta ścieżka będzie prowadzić, ale w końcu e, idziemy po płaskim, bo cały czas praktycznie wychodziliśmy dosyć stromo pod górę, a teraz zaczął się fajny taki odcinek po płaskim, między drzewami, także nie wieje, nie grzeje. No idealne warunki. Przed nami jeszcze, nie wiem, może z godzina wychodzenia? E, myślę, że mniej. Jakieś sto metrów do góry jeszcze musimy się wspiąć, no i zdobędziemy szczyt, czyli Radziejową. Przed chwilą mówiłem, że fajnie, że już nie wychodzimy pod górę i idziemy tylko po płaskim, ale jednak sytuacja się zmieniła. Na pocieszenie jest to, że wychodzimy z tego lasu, a to przekłada się na to, że ukazu- ukazują się nam coraz fajniejsze widoki. W życiu nie byłem na Radziejowej, także nie wiem, jak tam jest na samej górze, ale liczę na to, że może będzie na co popatrzeć. Zobaczymy to już niebawem. No i jeżeli nasze przypuszczenia się sprawdzają, sprawdzą, to to, co jest przed nami, no to jest właśnie Radziejowa.
Teraz wam oddalę, to sobie zobaczcie. No. Jeszcze, jeszcze mamy trochę do przejścia. Bardziej mnie obawia to, że no jest taka zapaść w dół i dopiero potem trzeba wyjść pod górę. No ale może nie będzie aż tak, aż tak ciężko. Grunt, że już potem tylko z górki. W większości tak. No już dotarliśmy do rozwidlenia, teraz skręcamy sobie w prawo i tam dochodzimy do szczytu. Potem ze szczytu musimy wrócić znowu w to miejsce, no i wracamy inną e, trasą. W sumie jak jesteśmy gdzieś w górach, no to jednak staramy się tak, żeby wracać jakąś okrężną drogą, żeby zobaczyć coś innego, bo jednak wraca-, wychodzenie i wracanie tym samym szlakiem, no to jednak jest monotonne, a poza tym no nic ciekawego się wtedy nie doświadcza. A tak jak dzisiaj pójdziemy inną trasą w drogę powrotną, no to zobaczymy coś ciekawszego i innego. No i w sumie przeszliśmy tylko dosłownie parę metrów od tego rozwidlenia i zobaczcie, jaki przepiękny widok jest za mną. Zaraz wam go dokładnie pokażę, ale dzięki temu, że dzisiaj jednak widoczność jest super, no to możemy podziwiać przepiękne, przepiękne Tatry. No, zobaczcie. Zobaczcie sami, już wam to wszystko ustawię. Przed nami przepiękne pasmo Tatr.
Tapeta. To są już dokokszone te, te telefony.
No i w końcu po trudnej <laughs> drodze pod górę, bo jednak ten ostatni odcinek był mocno, mocno pod górę, jeszcze po takich niezbyt stabilnych kamieniach, także dosyć ciężko się wychodziło, ale podołaliśmy, no i jesteśmy na najwyższym punkcie Beskidu Sądeckiego, czyli Radziejowa. Teraz jak patrzę tutaj na tablicę, to jest jednak tysiąc dwieście sześćdziesiąt dwa metry nad poziomem morza, także to, co wyczytałem w internecie, to jednak jest nieco inne, ale no wiecie, nie będziemy się spierać o jakieś tam kilka metrów. Teraz sobie chwilę odpoczniemy, zjemy coś, no a potem już wracamy innym szlakiem, który doprowadzi nas prosto do domu, do samochodu, a potem już prosto do Krakowa. Podchodzicie pod tablicę i macie tutaj dezodorant, to jednak okazuje się, czy przepraszam, perfumy, to jednak to nie są perfumy, tylko w środku jest pieczątka, którą sobie zaraz przybiję. Nowa książeczka i oczywiście można sobie przybić piecząteczkę, która znajduje się, tylko jak on się tu otwiera. Człowiek kuźwa w biurze nie pracuje, a jest elegancko zabezpieczone. I Ach. Radziejowa tysiąc dwieście sześćdziesiąt dwa metry nad poziomem morza. Szczyt z korony górskich, z gór polskich. Jak mówiłem wam rano, dzięki temu, że przyjeżdżamy przeważnie tak w okolicy wschodu słońca, no to po pierwsze mamy taki no, magiczny, można by powiedzieć, klimat, który idealnie pasuje do zdjęć czy do filmów. I to jest jak najbardziej mega plus. A drugą taką zaletą jest to, że no, praktycznie nie ma w ogóle ludzi na ścieżce. Na tym odcinku czterogodzinnym, którym wychodziliśmy na górę, spotkaliśmy może z pięć osób. A tak no to cisza, spokój, żywej duszy nie spotkaliśmy. Teraz jak już wracamy, no to jest trochę więcej osób, ale też nie ma tragedii. My już wyszliśmy z lasu, idziemy teraz taką asfaltową drogą. Przed nami jest bacówka na Obidzy. Tam sobie zrobimy krótki postój i potem już stamtąd mamy jakieś sześć pięć kilometrów do sam-, do samochodu. Także pomału zbliżamy się do końca tej dzisiejszej <laughs> wędrówki. Teraz niestety praktycznie cały czas idziemy asfaltem, jednak nie jestem zbyt wielkim fanem schodzenia asfaltem, zwłaszcza w górach, bo jednak taka to poczucie, że jest się w górach, no jednak tak odchodzi na dalszy plan, takie już bardziej skojarzenie z miastem. Ale może niebawem to się skończy i gdzieś tam jeszcze wejdziemy sobie do lasu. Jakby nie patrzeć, to do samochodu jest jeszcze spory kawałek.
No i jednak niestety okazało się, że ta droga asfaltowa, asfaltowa od bacówki prowadzi pod samo auto. Także no jednak jest monotonnie, no ale już pomału docieramy do auta. No i potem czas wracać do Krakowa. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Po wycieczce na Mazury taka inna, no taka odskocznia jakby nie patrzeć, no bo tutaj mamy teraz klimat górski, także coś innego, nowego. A co będzie następne, no to zobaczymy. Trzymajcie się, pa! Jak będziecie w górach, w szczególności w tym rejonie, no to musicie uważać na taki znak, czyli uwaga Małysz. Gdyby gdzieś tutaj się chował, także miejcie to na uwadze.